Czekać na lepszą cenę bitcoina, czy może kupować go systematycznie? Cześć, Paweł z tej strony, witajcie już w kolejnym moim wideo, ale na początku jak zwykle chciałbym Was poprosić o subskrypcję tego kanału, kliknięcia dzwoneczka, danie łapki w górę, wtedy zawsze będziecie na bieżąco z tym, co wrzucam na mój kanał, z wszystkimi informacjami, myślę podstawami, edukacją na temat kryptowalut, na temat tego też, w jaki sposób możemy zarabiać na kryptowalutach. I w tym wideo poruszę temat, który tak naprawdę pojawia się u każdej nowej osoby, u każdej osoby, która zaczyna dopiero swoją przygodę ze światem kryptowalut, ze światem bitcoina, czyli wybraniem tego odpowiedniego momentu na zakup bitcoina albo też innej kryptowaluty. Bo kiedy już usłyszycie o kryptowalutach, o bitcoinie, o tym, że możecie sobie tutaj zarobić i chcecie coś zrobić w tym kierunku właśnie przez zakup na przykład swojej pierwszej kryptowaluty, to zaczynacie myśleć, czy kupić sobie tego bitcoina, czy inną kryptowalutę dzisiaj, czy może poczekać do jutra, bo może będzie jutro lepsza cena, a może poczekam tydzień i kupię za tydzień. I uwierzcie mi, nikt nie przewidzi dla Was, jak zachowa się rynek kryptowalut, jakie ceny będą jutro, jakie ceny będą pojutrze, jakie ceny będą za tydzień, za miesiąc, bo nikt tak naprawdę tego nie wie. Więc pytając ciągle i zastanawiając się, czekając też przed samym zakupem, myślę sobie w ten sposób, że mm, poczekam do jutra, bo dzisiaj bitcoin jest drogi, bo jest po osiem tysięcy czterysta dolarów. A teraz odpowiedzcie sobie na pytanie, które ja często zadaję. Czy bitcoin jak był po tysiąc dolarów był drogi? No właśnie dla nowych osób, które wtedy dołączały do rynku kryptowalut, tysiąc dolarów to już było bardzo dużo. I nikt tak naprawdę nie przypuszczał, że kiedyś bitcoin może osiągnąć maksymalnie dwadzieścia tysięcy dolarów, tak jak to miało miejsce półtora roku temu. Więc znowu odwracając to pytanie, czy osiem tysięcy czterysta dolarów za jednego bitcoina to dużo i czy lepiej poczekać do jutra, bo może bitcoin spadnie, albo poczekać tydzień. Dlatego ode mnie taka podstawowa rada, którą ja stosuję już od trzech lat. Dla mnie nie ma tak naprawdę znaczenia, po jakiej cenie dana kryptowaluta jest dzisiaj, bo ja wyznaczam sobie pewien cel, który chciałbym, który mam w głowie, żeby dana kryptowaluta osiągnęła. To znaczy chodzi przede wszystkim o cel ceny. Czyli ja na przykład mam sobie w głowie to, że jestem przekonany, że cena bitcoina osiągnie w najbliższy, przez najbliższe półtora roku, dwa lata około pięćdziesięciu tysięcy dolarów, stu tysięcy dolarów, być może więcej, ale zakładam sobie te widełki pięćdziesiąt tysięcy dolarów do stu tysięcy dolarów. I teraz ja odkładam sobie po prostu bitcoina, czy kumuluję go, czy pomnażam w jakikolwiek sposób, po to, żeby go mieć jak najwięcej, zanim cena osiągnie te pięćdziesiąt tysięcy dolarów czy sto tysięcy dolarów. Więc dla mnie nie ma znaczenia, czy bitcoin dzisiaj jest po osiem tysięcy czterysta dolarów, czy jutro będzie po dziesięć tysięcy dolarów, a za tydzień będzie po pięć tysięcy dolarów. I wtedy mógłbym narzekać, o kurczę, mogłem poczekać tydzień, bo bitcoin spadł po, do pięciu tysięcy dolarów, a ja kupowałem po osiem tysięcy czterysta. Ja kompletnie tak do tego nie podchodzę, bo jak sami widzicie, nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości. Nikt nam nie jest powiedzieć w stu procentach, nie jest w stanie nam powiedzieć w stu procentach, jakie będą ceny bitcoina czy innych kryptowalut z jutro, za tydzień, za miesiąc, więc ja generalnie odkładam sobie systematycznie w kryptowaluty. I tutaj troszkę ta systematyka jest zaburzona, bo na przykład jeżeli mam okazję odłożyć sobie jakiekolwiek pieniądze dzisiaj, to po prostu kupuję sobie za nie kryptowaluty. Jeżeli mam wolne środki za dwa tygodnie, to znowu odkładam sobie w dane kryptowaluty, kompletnie nie przejmując się cenami, bo ja mam w głowie to, że chcę się skeszować, chcę po prostu zrealizować swój zysk w momencie, kiedy cena bitcoina osiągnie te pięćdziesiąt tysięcy dolarów, być może sto tysięcy dolarów. Więc to, na czym ja się teraz skupiam, to nie patrzenie codziennie na cenę bitcoina i zastanawianie się, hmm, poczekam godzinę i sobie kupię bitcoina za godzinę, bo pewnie będzie tańszy, albo poczekam do jutra, bo będzie tańszy. Ja po prostu go sobie kupuję, kumuluję i pomnażam, żeby go mieć za te półtora roku czy dwa lata jak najwięcej. I dopiero za półtora roku, za dwa lata wtedy cena mnie będzie interesować. Wtedy oczywiście, kiedy osiągnie mój target. Może to też być tak naprawdę w jakiejś innej perspektywie czasu, za trzy lata, za dziesięć lat, za pół roku. Tego tak naprawdę ja sam nie wiem. Ale bazuję też na swoich przewidywaniach na podstawie różnych wydarzeń, które dzieją się w świecie kryptowalut. Jednym z takich wydarzeń w świecie bitcoina jest halving, więc jeśli nie wiesz, czym jest halving w świecie kryptowalut, w świecie bitcoina, to od razu Cię odsyłam do mojego wideo, które nagrałem już jakiś czas temu na moim kanale i tam dowiesz się wszystkiego, dlaczego może być tak, że za około półtora roku, dwa lata zobaczymy bardzo ciekawe ceny w świecie kryptowalut czy na samym Bitcoinie. Więc podsumowując, taka moja rada ode mnie dla Ciebie, jeśli jesteś kompletnie nową osobą zieloną, jeśli chodzi o kryptowaluty, nie patrz na to, czy Bitcoin dzisiaj jest po osiem tysięcy czterysta dolarów, czy jutro będzie tańszy, czy będzie droższy, czy lepiej poczekać dwa dni, czy lepiej poczekać tydzień. Jeżeli masz przekonanie do kryptowalut i bitcoina i również wierzysz tak jak ja, że może osiągnąć cenę pięćdziesięciu tysięcy dolarów za sztukę, stu tysięcy dolarów za sztukę, miliona dolarów za sztukę, bo takie również przewidywania są cały czas gdzieś pokazywane i według mnie są bardzo realne, to trzymaj się tych przekonań i nie patrz na tą cenę dzisiaj, jutro, za tydzień, za miesiąc, tylko jeśli jesteś w stanie, to możesz sobie tego bitcoina, te kryptowaluty kumulować, kompletnie nie patrząc na cenę, bo dzięki temu, że ty dzisiaj kupisz sobie jakąś część bitcoina za osiem tysięcy czterysta dolarów, za miesiąc może być cena dziesięć tysięcy dolarów i kupisz sobie znowu jakąś część. Za dwa miesiące cena bitcoina może być, nie wiem, pięć tysięcy dolarów i również sobie kupisz jakąś część, to tak naprawdę przy tych trzech zakupach uśredniasz sobie cenę dla siebie. A dla mnie osobiście lepiej, gdyby bitcoin teraz jeszcze spadł, bo mogę go sobie kupić więcej i w momencie, kiedy osiągnie te pięćdziesiąt, sto tysięcy dolarów czy milion dolarów, ja będę go miał zdecydowanie więcej i wtedy po prostu zarobię na nim więcej. Także mam nadzieję, że pomogłem Ci tym filmikiem. Pamiętaj, ustaw sobie jakiś cel w głowie, nie patrz na ceny dzienne kryptowalut bitcoina. Jeśli masz do nich przekonanie, wierzysz w nie, to po prostu możesz sobie w nie odkładać. Ale też na zakończenie przypomnę, to nie jest żaden poradnik finansowy. Broń Boże, nie zachęcam Cię do zakupu żadnych kryptowalut. Przede wszystkim musisz się edukować w tym temacie.
Jeśli będziesz miał jakieś pytania, możesz do mnie zawsze napisać. I pamiętajcie, że każda wasza inwestycja, każde wasze wrzucenie środków w kryptowaluty jest na waszą odpowiedzialność. Także dzięki za obejrzenie tego wideo, mam nadzieję, że wam w jakiś sposób pomogłem wyznaczyć sobie cele czy swoje podejście do tego, w jaki sposób odkładać sobie w kryptowaluty. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, kliknijcie dzwoneczka, dania łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym wideo.